Spróbujmy zadać sobie dzisiaj nieco prowokacyjne pytanie: czy odmawianie jednej z bardzo popularnych litanii w kościele może być w jakiś sposób niebezpieczne? Odpowiedzi poszukamy w świetle Słowa Bożego. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu Słowo Boże na co dzień. Zanim przejdziemy do fragmentu Biblii, który Kościół daje nam na dziś, a dziś przypominam, że obchodzimy uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Chciałbym, żeby każdy z nas spróbował wyobrazić sobie pewną sytuację z życia swojego, kiedy doświadczyliśmy pewnej takiej nierówności w relacji z kimś w spotkaniu z kimś. Już mi mówię o co chodzi. Chodzi mi o coś takiego, że czujemy, że jak gdyby jesteśmy Niżej postawieni od tej osoby, że odczuwamy też pewien dyskomfort podczas tego spotkania, i najchętniej byśmy chcieli je jak najszybciej zakończyć. Podam pewien przykład, który mi się przypomina z mojego życia, kiedy byłem studentem po maturze na uniwersytecie, nie powiem, jakim, żeby tutaj nie zdradzać szczegółów, to wizyta w dziekanacie wiązała się z wszelkimi nieprzyjemnymi odczuciami dlatego że tam trzeba było po prostu już na wstępie przepraszać te miłe panie że się w ogóle żyje że się miał czelność wejść do tego pomieszczenia i jeszcze jakąś sprawę załatwić czyli na wstępie każdy czuł tam się po prostu malutki wobec tych pań dzierżących wszelką władzę I więc to może być jakaś może rozmowa z szefem przełożonym w pracy Jakaś taka sytuacja, kiedy czuliśmy taki dyskomfort i taką różnicę poziomów między nami, a, a tym, z którym się spotykaliśmy. Czasami niestety tak też jest w kancelariach parafialnych. Tak mam wrażenie, że wierni przychodzą i są tak bardzo mocno spięci tą wizytą, zestresowani. Pamiętam, jak, jak byłem wikarym w parafii i przyjmowałem interesantów w kancelarii, to czasami przyszedł jakiś młody mężczyzna, powiedzmy w moim wieku, Ręce mu się trzęsą, głos taki drżący, i sobie zastanawiam się, co takiego chce ten młodzieniec, tak, mój rówieśnik. A się okazuje, że przyszedł po jakieś zaświadczenie. i Jest tym faktem tak mocno zestresowany. No, podejrzewam, że pewnie doświadczył wcześniej jakichś różnych trudności w kancelarii, no ale ja zawsze starałem się wszystko jakoś tak z kulturą i z uśmiechem, z życzliwością takie, takie sprawy załatwiać. Więc. Każdy z nas, moi drodzy, niech sobie wyobrazi taką sytuację, takiej nierówności, że odczuwamy, że jesteśmy na innym poziomie, że ta druga osoba może nami nawet jakoś pogardza i mamy ochotę jak najszybciej to spotkanie skończyć. I zaraz zobaczymy, przekonamy się, dlaczego z Panem Bogiem tak nie jest, dlaczego w spotkaniu z Bogiem tak nie jest, dlaczego w relacji z Nim tak naprawdę jest całkowicie. Odwrotnie. To sięgnijmy w końcu sobie po fragment Słowa Bożego, który dzisiaj czytamy. Jest to Ewangelia według Świętego Mateusza, rozdział 11, wersety 25 do 30. I przeczytam krótki fragment, który chciałbym, żeby dzisiaj nas prowadził. Jezus powiedział takie słowa: Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy. I pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Mamy uroczystość serca Pana Jezusa, więc mamy fragment, w którym Chrystus coś mówi o tym sercu. I teraz chciałbym, żebyśmy znowu, tak jak to często się dzieje, chwycili tekst oryginalny, tekst grecki, który, jak zawsze, rzuci nam pewne światło na inne rozumienie tego fragmentu. Dlatego, że my to mamy w tym tłumaczeniu naszym i tak to słyszymy na liturgii, że Jezus mówi o swoim sercu: że jest cichy i pokornego serca. I teraz spójrzmy, jakie tam dwa słowa występują. Wcale nie jest napisane cichy, tylko łagodny jest w tekście greckim. I nie pokornego serca, tylko uniżonego serca. Jeszcze to drugie jakoś można to jest takie dość bliskie znaczenie, ale to jest dla nas bardzo ważne. Jezus mówi, że jest łagodny i uniżonego serca. I to już, moi drodzy, mamy odpowiedź na pytanie, dlaczego w relacji z Bogiem jest całkowicie inaczej. Inaczej niż w tych sytuacjach, o których mówiliśmy, w których doświadczamy jakiejś takiej dysproporcji, takiego poziomu nas. A naszego rozmówcy, czy tej osoby, z którą się spotykamy, i to jest tak, że my jesteśmy dużo, dużo niżej, a ta osoba jest wyżej i daje nam to osoby znać. I dlaczego z Bogiem jest odwrotnie? Bo Bóg mówi o sobie, że jest uniżonego serca, czyli serce Boga jest uniżone. Czyli możemy to sobie wyobrazić, że tak jak o tych osobach mówiliśmy, czy o tym szefie, czy o tych paniach z dziekanatu na, na tej mojej uczelni dawniejszej, to one były jak gdyby ponad nami, tak, wysoko. A Jezus jest uniżonego serca, tak mówi o sobie, czyli Bóg jest dużo niżej. Sobie możemy tak wyobrazić, że On jest jeszcze poniżej nami. Jest taka dysproporcja znowu między nami a Bogiem, tylko w dół niejako, że, że Bóg, jego serce jest uniżone. Tak mówi o sobie Jezus, jest uniżonego serca. I co to znaczy dla nas, moi drodzy? Skoro Jezus mówi, że jest uniżonego serca, tak mówi o sobie, tak jest serce Boga uniżone, to znaczy że żeby spotkać Boga i to jest być może powód dlaczego rozmijamy się z Bogiem dlaczego tak wielu ludzi też w kościele nie spotyka Pana Boga dlatego że Bóg jest na innym poziomie niż my na jakim poziomie znacznie niższym dlatego że jego serce jest uniżone i dlatego ci którzy też mają serce uniżone. Biblia mówi w psalmach: sercem skruszonym, uniżonym Bóg nie pogardzi. I to jest to, kiedy człowiek się uniża, kiedy ma serce skruszone, uniżone, to się spotyka z Bogiem. I przykładem może być choćby biblijny faryzeusz, ten z Ewangelii według świętego Mateusza, który modlił się w świątyni, gdzieś tam z tyłu. Byśmy powiedzieli pod chórem, skruszony, uniżony, w takiej postawie, skruszonego serca, i Chrystus jego pochwalił, mówił, że on spotkał Boga, dlatego że uniżył się, jak niejako, tak mówiąc obrazowo, zniżył się do poziomu Boga, bo Bóg ma serce uniżone. Myślę, że to jest też powód, dlaczego mają miejsce czasami takie wielkie, spektakularne nawrócenia. Kiedy zobaczymy sobie historie różnych osób i takich znanych i mniej znanych, które tymi historiami się dzielą, a one mają wspólny mianownik, taki, że wcześniej, w przeszłości, te osoby żyły bardzo daleko od Boga, w takim świecie, w którym Pan Bóg był w ogóle wyrzucony z ich życia, i przychodził taki moment zwrotny, jakiejś wielkiej nie wiem, tragedii w ich życiu, katastrofy, takiego momentu już totalnej bezradności. I to jest ten moment, kiedy ich serce się po prostu uniżyło do poziomu Boga. I to był taki moment, w którym, i to się powtarza w tych różnych historiach, że te osoby po prostu wołały z głębi serca: Jezu ratuj! I te historie tak się kończyły, że następowało piękne spotkanie z Bogiem, Bóg ich z tego jakoś powoli wyciągał i dziś trwają w przyjaźni z Nim w kościele, świadczą o tym, że Jezus żyje, że, że ma moc. I co tu jest ważne? To, to uniżenie serca. Że to jest taki moment bezradności i wołania z głębi serca do Jezusa, i tu już nie ma czasu na to, żeby rozmyślać na poziomie jakichś spekulacji umysłowych, czy, czy tam wszystko się zgadza w dogmatach kościoła, albo myśleć, czy kościół to jest czarna mafia, czy jednak nie. Nie ma miejsca, bo kiedy człowiek jest bezradny, uniżony, już woła o ratunek do Jezusa, i taki, w ten sposób człowiek jest na tym samym poziomie co. Uniżone serce Chrystusa, tak samo nisko. I dlatego może nastąpić spotkanie z Bogiem spotkanie z żywym Bogiem, które zmienia serce człowieka. I myślę, że to jest jeden z powodów, dlaczego tak wielu ludzi dzisiaj Boga nie spotyka. I dlaczego ja i ty nie spotykamy Boga w swojej codzienności, w swoim życiu. Dlatego, że nasze serca nie są uniżone, są sercami pysznymi, jak mówi Biblia. Biblia mówi, że Bóg pysznym sercem niejako się brzydzi. Nie chodzi o to, że, że Bóg się nami brzydzi, ale chodzi o to, że to jest taka uwypuklona postawa, uwy, uwypuklona prawda, że człowiek, który ma serce pyszne, czyli takie zapatrzone w siebie, pewne siebie, pewne swoich racji, pewne swojego patrzenia na świat, pewne jakiś swoich różnych argumentów, to Biblia chce przez to powiedzieć, że taki człowiek się znajduje niejako wyżej od Boga. Na wyższym poziomie. To jest analogiczna sytuacja do tych różnych trudnych spotkań, kiedy my jesteśmy nisko, a te osoby są wysoko. To tak samo my możemy być za wysoko względem Boga i się nigdy z Nim nie spotkamy, kiedy nasze serce jest pyszne, takie zadufane w sobie, pewne siebie, w takim tego słowa znaczeniu, że to nas nie doprowadzi do spotkania z Bogiem. Będziemy się ciągle z Nim rozmijali, bo Bóg jest bardzo nisko. Bo Bóg, jak mówi Biblia, ma serce, Uniżone. I teraz ktoś może się bardzo słusznie zapytać, no ale chwila, moment, co z tą litanią? Dlatego, że na początku był, było we wstępie mowa o tej niebezpiecznej litanii, może już niektórym zadrżały serca, co to takiego jest? Jak to litania może być niebezpieczna? Oczywiście jest w tym odrobina przekory, ale za chwilę się przekonamy, że jest w tym też wiele prawdy. Mam na myśli, moi drodzy, oczywiście litanie do Najświętszego Serca Pana Jezusa, która teraz jest odmawiana. Pewnie we wszystkich parafiach, pomszy świętej czy przed, są tak zwane nabożeństwa czerwcowe. Wielu pobożnych parafian przychodzi na modlitwę. I zwróćmy uwagę, że ta litania polega na tym, że wymieniamy różne przymioty serca Jezusowego, i na końcu jest, takie, jest taka modlitwa, wezwanie kapłana, który mówi: Jezu, cichy i pokornego serca. Czyli jest ten cytat z Ewangelii Mateuszowej, czyli możemy to sobie powiedzieć, Jezu łagodny i uniżonego serca. To zwykle się śpiewa, i wtedy wierni odpowiadają, co uczyń serca nasze według serca twego. I wydaje mi się, że, oczywiście to jest moje przypuszczenie, ja myślę o sobie tak naprawdę, że kiedy. Odmawiamy te litanie, kiedy ją śpiewamy, kiedy odśpiewujemy to wezwanie, to my tak naprawdę nie mamy pojęcia o co my się modlimy. Bo gdybyśmy mieli tak naprawdę świadomość, co to jest za prośba, to chyba nikt by z nas na tą litanie nie przychodził i nikt by z nas i nie odmawiał, bo o co my się modlimy? Mówimy Jezu, łagodnego i uniżonego serca. Mówimy: "Zrób, żeby nasze serca były takie same jak twoje". Czyli o co my się modlimy? O to, żeby Jezus nasze serca uniżył, żeby nas upokorzył, żeby nas oczyścił. I słuchajcie, to, to jest bardzo trudne, to są bardzo takie bolesne sprawy, bo oczywiście Bóg, jeżeli my tego chcemy i pragniemy, to Bóg nie ma problemu żadnego. On dopuści na nas takie różne sytuacje, okoliczności, które będą nas oczyszczały. I oczywiście tu trzeba mieć na uwadze taką prawidłową. Teologię, wizję Boga, że Bóg nie jest jakimś sadystą, który oto już się nie może doczekać, że tutaj wierni się modlą, żeby uniżył ich serca, to on się teraz tutaj wyżyje na nas. Oczywiście to jest sprowadzone teraz do absurdu, ale chodzi o to, że Bóg słucha naszych modlitw. Jeżeli modlimy się o to, żeby Bóg nas upokarzał żeby Bóg nas oczyszczał, żeby, żebyśmy mieli w sobie więcej miłości, bo to oczywiście tak jest cel oczyszczenia, żeby nasze serce bardziej kochało, żeby serce było podobne do serca Jezusa, czyli to znaczy, że nasze serca będą bardziej kochały. O to w tym chodzi, no ale to jest bardzo trudne. Jeżeli my się o to faktycznie modlimy, żeby Bóg nasze serce skruszył, przecież to boli. I jak kiedyś, jest to taka osobna cała homilia, pod tytułem Zdaje się, że upokorzenie to jest na moim kanale, kiedyś o tym mówiłem i tam też dzielę się taką historią, już jej nie będę tutaj powtarzał, z moich czasów, jeszcze kiedy byłem w seminarium, kiedy tak się mocno modliłem o to, żeby Pan Bóg mnie upokorzył. I oczywiście Pan Bóg. Te moją modlitwę wysłuchał i tam na tym kazaniu siedziałe, co to była za historia, kiedy zostałem tak upokorzony przez Pana Boga i co to we mnie zmieniło. W każdym razie chodzi mi o to, że jeżeli byśmy mieli świadomość tak naprawdę o co się modlimy w tej litanii, że prosimy o to, żeby Bóg skruszył, uniżył moje serce po to, żeby było tak nisko jak serce Jezusa, tak nisko jak serce Boga, to są bardzo trudne, bolesne sprawy. Bo kiedy przyjdzie oczyszczenie, kiedy Pan Bóg nam daje to oczyszczenie, najczęściej my zaczynamy mieć pretensje. Co to się dzieje w moim życiu? Jakie tutaj zamieszania, jakie problemy, jakie trudności, jakie ciemności? No ale przecież modlimy się. No ale przecież niektórzy codziennie przychodzą na te litanie i codziennie mówią do Boga, wołają, śpiewają. No przecież Bóg nie jest głuchy, on to słyszy. Jak wierni wołają do niego, żeby oczyszczał nasze serca, żeby nas uniżał, tak samo jak on jest uniżony, no to przecież on to wszystko słyszy. I skoro prosimy szczerze, no to czego się spodziewamy? No tego, że On zacznie te serca oczyszczać. I stąd, moi drodzy, ten, ten wniosek taki prowokacyjny, ale myślę, że to jest głęboka prawda, się za tym kryje, że skoro modlimy się, żeby Bóg oczyszczał moje serce, uniżał je, żeby było tak nisko jak serce Jezusa, a serce Jezusa naprawdę już chyba się nie da bardziej upokorzyć, tak jak upokorzył się Bóg w Jezusie Chrystusie. To, co wszystko on wziął na siebie, potężne upokorzenie z punktem kulminacyjnym śmierci krzyżowej, czyli najbardziej okrutnej i haniebnej śmierci, jaka w ogóle była w tamtych okolicznościach. I zobaczcie, my się o to modlimy. My o to wołamy, żeby Bóg z nami to samo zrobił. I dlatego tak mówię, że to jest bardzo niebezpieczna litania bardzo niebezpieczna. Jeżeli ktoś nie ma świadomości, o co się modli, i oczywiście tu nie chodzi teraz o to, że, że teraz nikt nie będzie odmawiał tej litanii, nikt nie będzie się modlił, teraz będą pustki w kościołach na nabożeństwach czerwcowych, bo tutaj ksiądz Augustyn nastraszył wiernych na rozważaniu. Oczywiście mamy świadomość, że nie o to chodzi, ale uwrażliwiam siebie przede wszystkim i was wszystkich, z którymi się dzielę, tym, że, że ta modlitwa naprawdę ma bardzo, bardzo głębokie znaczenie. I i w tej modlitwie tak naprawdę prosimy o to, żeby Bóg nas oczyszczał, żeby proces oczyszczenia, kruszenia, odzierania, ogałacania naszego serca, żeby on poszedł do przodu i my się na to zgadzamy w tej litanii. Dobrowolnie o to prosimy. Podsumujmy, moi drodzy. Jezus mówi w Ewangelii, że Jego serce jest łagodne i uniżone. I możemy to odczytać tak, że Bóg mówi o sobie, że On jest uniżony względem człowieka, to znaczy, że spotka się z Nim człowiek tylko wtedy kiedy też uniży swoje serce, kiedy się uniży, kiedy jego serce będzie skruszone. I litania do serca Jezusa dlatego może być niebezpieczna, dlatego że my się w tej litanii o to modlimy, żeby Pan Bóg uczynił nasze serca według serca jego. A jego serce tak jak powiedział w Ewangelii jest uniżone. A więc w tej modlitwie prosimy o to, żeby Pan Bóg tego dokonał, żeby uniżył, zniżył, skruszył nasze serca, aby były tak nisko jak jest jego serce. Mam nadzieję, że nikt się nie przestraszył, że nikt się nie zniechęcił do odmawiania litanii do serca Pana Jezusa, która jest piękną modlitwą, ale też no myślę, że trudną i to chciałem pokazać: że, że modlitwy, które daje nam Kościół, one się czasami wydają takie proste, może takie czasami klepane, ale widzimy, że w nich kryje się ogromna głębia, jeżeli ze świadomością i właściwą intencją do nich podejdziemy. To myślę, że otworzymy się na spotkanie z Bogiem i na wszelkie owoce, które płyną z tego spotkania. Bardzo, bardzo dziękuję Wam wszystkim, moi drodzy, za kolejne spotkanie. Ze Słowem Bożym wszystkich z całego serca pozdrawiam i błogosławię. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.